Hej moi kochani, lecimy w maratonie Zgadnij co to. Mam nadzieję, że uda mi się kolejny poziom tutaj rozwiązać. Zostawcie łapkę w górę, skomentujcie, zasubskrybujcie mój kanał, lecimy z tym tematem. Mam nadzieję, że się uda nam tutaj rozwiązać kolejne zagadki. No to jest złodziej chyba, tak? Czy co? Skraść, tak? S, K, R, A, ść. Tak. Y, C, A, Ł, U, S, Y, całusy? Skraść. Dobrze mówię? Skraść całusy? Nie. Czy nie? Co tu będzie, moi drodzy? Bo nie wiem, sam, ja już nie mam pojęcia. Może skraść całusa, tak? S, nie, S, K, R, A, ść. Gdzie jest cy? No, skraść całusa. Mamy ten poziom, słuchajcie. Mamy już jedenasty trzeba zrobić teraz. Co to jest? Jejku, Boże Święty, co to jest? Jakiś piłka i suchar. Sy. Spalony. Spalony to był po prostu. Matko Święta, ale to jest trudne. Mamy dwunasty. O, K, N, O, N, A, świat. Na świat! Proszę bardzo, okno na świat. Dobrze jest, moi drodzy, to jakieś reklamy. Co to Boże za reklamy mi tutaj się włączają. Co tu może być, słuchajcie, z psem? Jest tu n, a. Tu będzie na budę, tak? Daj, nie, daj nie. Co to może być? Daj na budę? Jakoś tak. Hmm.
Psu na budę może być, prawda? Psu... Psu na budę. B, U, D, E. Pięknie, no to to rozwiązaliśmy, moi drodzy. Chcesz? Nie, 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 działają mi twoje szczuczki. Łabędzi śpiew, to na pewno. Ły, a, by... Łabędzi śpiew. No i mamy, popatrzcie, idziemy jak burza w tym odcinku. Bardzo ładnie nam idzie. Słuchajcie, mamy który? Ojejku. Co to jest, moi drodzy? szesnasty poziom. I co to ma być? Hmm. Co to martwy ciąg? Nie, na pewno nie. Co to może być? Samochód? Siłacz, podnoszenie ciężarów i samochód, moi drodzy. Co to może być? Hmm. No nie wiem, słuchajcie, jakie to może być. Słuchajcie, co to może być? Hmm. Jak się zastanawiam. Nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. Co to jest? Jejku, pomocy, pomocy, pomóżcie. Modęchami. Nie wiem, moi drodzy. Hmm. Co to może być? Nie mam pojęcia, moi drodzy. Spróbujmy z jednym z hasełkiem. S, S, A, M, O. Hmm, samochód, wy...
Na pewno będzie samochód, tak? Tylko że co tu dalej? Samochód i... Matko święta, ale mamy trudne pytanie. Co to może być? Samochód... Hmm. Okej. Co to może być? Hmm. Matko święta, ale mamy zagwozdkę teraz. Co tu jest? S, A, N... Hmm, nie mam pojęcia, słuchajcie. Ciężarowy. Boże święty, to było takie proste, a my nie wiedzieliśmy. Siedemnasty poziom teraz, tak? To będzie co? No to ładnie, to, to jest akurat pod pantoflem, tak? Tylko że jak się to mówi? Dziewczyna nie. No bo będzie P O D na pewno.
Jejku, jak się tylko, słuchajcie, trzymać pod pantoflem, być, siedzieć, moi drodzy. Siedzieć pod pantoflem, no to dobra, to mamy. Siedzieć pod pantoflem, niech będzie. Osiemnasty. Coś z gęsiami, Matko Święta, co to jest? Hmm. Jest tu G? Nie ma. To są kaczki. Moi drodzy, kaczki, przejście. Kaczki. Hmm. Hmm. Albo to są gęsi? Moi drodzy, no nie mamy pojęcia, zacinam się tutaj. Tu jest stop, moi drodzy. Puszczać kaczki? Naprawdę? No nie wierzę, że coś takiego tutaj wymyślili. Osiemnasty. Co to jest? Co to jest? To jest bilet? Czy co to jest? Kurka wodna, no.
Hmm. Może to będzie wilczy bilet. No, wilczy, bo to wilk jest, moi drodzy. No i teraz mamy dziewiętnaste. Piekarnik, dom i piekarnik. Domowe piekiełko? Domowe P I E K P Domowy P... Hmm, co to może być, słuchajcie? Domowe albo wypieki? Nie mamy tu. Hmm. No, teraz będzie dobrze. Mamy ten dwudziesty poziom teraz. Co to jest? Kombatanci? Nie. Matko kochana, co by to było? Hmm. Jejku, moi drodzy, powiedzenia wojskowe. Jakie są powiedzenia wojskowe?
Nie wiem, słuchajcie. Zielone berety. Ciekawe, moi drodzy, no to mamy kolejne rozwiązania. Dziękuję wam za uwagę. Do zobaczenia, trzymajcie się. Cześć!